Fame MMA rzeczywiście rusza ze swoim tokenem użytkowym, który będzie możliwy do zakupu już jutro na jednej z największych giełd kryptowalutowych na świecie, mianowicie na OKX-ie. Więcej powiem na następnym story. Fame MMA przygotowuje szereg zajebistych zastosowań dla tokena. Będziecie mogli decydować i wziąć taki czynny udział w życiu federacji, bo również będziecie mogli zarządzać firmą, można tak powiedzieć. W maju tego roku, czyli już za chwilę, bo tam macie wszystkie szczegóły na temat tokena. Fame Token daje również możliwość rozwinięcia skrzydeł dla federacji i dzięki niemu będziemy mogli wyjść szerzej, międzynarodowo. A ja generalnie mocno wierzę w to, że Fame MMA może iść dalej niż być tylko w Polsce. Dwie storki wcześniej mi się zgliczowało story, więc tutaj mówię, w maju tego roku, czyli już za chwilę, wychodzi gierka Fame MMA, gdzie będziecie również mogli zdobywać i wykorzystywać tokeny, tak więc również będzie fajna zajawa, ale o tym poinformujemy Was już na naszych oficjalnych socjalach. Pozdro, trzymajcie się. Jeszcze tam, jak będę miał trochę czasu w trakcie podróży, to myślę, że odpowiem. No a jadę już na program Face to Face, bo dzisiaj Szeja kontra Laluna i Mona Kociołek kontra Fagata, tak więc trzeba poddymić, trzeba kurwa zamieszać i mam nadzieję, że będzie łoru.